Cześć kochani, z tej strony Ana, a to jest kanał Opowieści Losu. Oczywiście dziękuję Wam na wstępie za Wasze lajki, subskrypcje, komentarze, opinie i podziękowania, również za wyświetlenie i udostępnienia kanału. Oczywiście witam serdecznie wszystkich nowych widzów, nowych słuchaczy, nowych subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś do tego kanału. Witam oczywiście wszystkich stałych widzów, stałych słuchaczy, stałych subskrybentów. Cieszę się, że powracasz. Dzisiaj, kochani, cykl pod tytułem Masz wiadomość. No i zobaczymy, co tu dla Was najistotniejszego chcę się dzisiaj dla Was, kochani, pokazać. Także jakie tu dla Was istotne informacje dzisiaj mają się Wam pokazać. Dystans. Tu jest jakaś sytuacja z kimś, kto ma od Was dystans, ale to jest osobą pewną siebie, skoncentrowaną na prowadzeniu, na byciu liderem, kochani. Ktoś, kto być może prowadzi jakieś ukryte rozmowy. Ale pojawia też się, kochani, ochrona przed, te, przed tą osobą właśnie, tak? Dla Was. Coś tu jest dla Was ewidentnie na tak. Tak, aby zacząć transformować swoje emocje, aby zacząć się uziemiać, aby odzyskać, kochani, wewnętrzny spokój, tak? Aby doznać wewnętrznego ukojenia dzięki swojej życiowej mądrości, kochani. Ktoś tu Was może szpiegować, obserwować. Ktoś na gruncie, kochani, seksualności lub jakiejś innej relacji partnerskiej. Ktoś tutaj może mieć, kochani, złamane serce lub jeżeli nie przestanie czegoś robić, ta osoba może mieć problemy ze zdrowiem. Być może ktoś tutaj coś robi przeciwko Wam lub, lub wbrew Wam, wbrew Tobie. Ktoś tu się może z was, zacząć z Wami komunikować i prosić kogoś o wybaczenie, o pójście na kompromis. Coś tu się może wydarzyć, kochani, podczas najbliższej retrogradacji Merkurego. E, pojawi się komunikacja, tak, za pośrednictwem, elek- za pośrednictwem elektroniki, ale Wy jesteście na nie w związku z jakąś sytuacją bądź osobą. Ktoś tu może, chcecie otworzyć swoje serce na nowo, na coś zupełnie nowego, na osobę, która będzie Wam pomocna, będzie się dla Was, będzie dla Was też atrakcyjna. Być może, że wybieracie się w jakąś podróż niebawem. Tutaj należy dać czemuś, kochani, czas. Ewidentnie. Tutaj chodzi o jakąś osobę, która jest narcystyczna. Być może, nie wiem, macie dziecko z tą osobą lub zaszliście w ciążę i stwierdziliście, stwierdziłyście kobiety, że jednak będzie Wam lepiej, jak same dziecko wychowacie. Tutaj może chodzić o kogoś z trygonu, kochani, ziemi, byk, panna, koziorożec.
Ktoś, kto przywiązuje ogromną, yy, ogromny tutaj ten, swoją uwagę do, do pieniędzy, do materii. Ktoś, kto prawdopodobnie obiecywał lub będzie Wam obiecywać ponownie nowe początki, da Wam wsparcie. Tutaj może być jakaś silna energia kobiecości również, tak? Coś na gruncie domu rodzinnego, związanego z trygonem wody, jak skorpion i ryby. Otrzymacie prawdopodobnie jakąś informację. I tu jest nawołanie, aby się chronić, kochani. Aby się oczyszczać w związku z tą informacją. Tutaj może być jakiś, słyszę, atak na Was. Aby zachować spokój i, i pełną koncentrację, tak, na tym, co usłyszycie. Tutaj może być coś związanego, kochani, z materią, z pieniędzmi, z bogactwem. No dobrze, kochani, jeżeli jest to Wasze, rezonuje to z Wami, dajcie proszę znać w komentarzu. Jeżeli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. A ja dzisiaj Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.